Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Need for Speed Carbon. No i teraz może sobie zrobimy coś innego, bo kariera skończona, gra w zasadzie też, ale było bardzo mało jednego trybu tutaj, mianowicie driftu. Także zrobimy sobie kilka wyścigów tego typu. No i zaczniemy sobie właśnie od tego driftu, trzy i osiem dziesiątych kilometra długości. No i rekord tutaj mamy pięćset dziewięćdziesiąt pięć tysięcy. Spróbujemy go pobić. Także zaczynamy. Mamy do wyboru... Co mamy do wyboru? Nitro włączone, tryb śledzenia niesklasyfikowany, ok. Samochód do wyboru w zasadzie każdy. Może Audi pojedziemy, którego nie było w ogóle. Jeździł nim tylko Darius, więc przejedziemy się właśnie tym Audi R osiem. Dobra, tylko trzeba jakiś optymalny tor znaleźć. Okej, jest trochę lepiej. Dawno nie było driftu, więc... Dobra, nie będę patrzył na wyniki, tylko będę patrzeć tylko i wyłącznie na drogę, bo zobaczenie na wynik powoduje koniec poślizgu tak naprawdę. A nie chcę kończyć tego poślizgu zbyt szybko. siedemset czterdzieści osiem tysięcy. Może się uda milion zrobić, kto wie. Wow. Okej, ile jest? No udało się, milion, ponad milion sto trzydzieści pięć tysięcy. Zobaczmy wyniki. Wow, to był pogrom. Dosłownie pogrom. Ile? dwadzieścia razy? trzydzieści razy? No, trzydzieści razy, ponad trzydzieści, prawie czterdzieści razy przewagi nad drugim. A nad wszystkimi to jest jakieś dwadzieścia, dwadzieścia pięć.
Około dwadzieścia razy. Około dwadzieścia razy przewagi nad wszystkimi razem wziętymi. Dobra, czas na kolejny drift. No i tutaj też mamy trzy siedem. Nie, tu było trzy osiem. Tu jest trzy siedem. czterysta pięćdziesiąt dwa, pięćset czterdzieści siedem do pobicia. No to jazda. Tutaj sobie może weźmiemy coś innego. Czego tu nie było? Może coś z trzeciego poziomu, tylko coś innego po prostu. Camaro. To też Camaro. O, tu jest D B dziewięć. Tu jest Charger R T. No za dużo to do wyboru nie ma. No to weźmy może Camaro. Czerwone, czarne. Czarne. W nocy jedziemy, to niech będzie czarne. Do pobicia jest nieco ponad czterysta tysięcy. Najpierw przyspieszymy. A teraz... Wow! Nie spodziewałem się takiego... A, wow, wow, wow. Ale zasuwa. Nie no, ciężko go opanować przy takiej prędkości. Wow. Naprawdę. Szybki samochód, do driftów idealny, tylko trzeba go opanować. No właśnie, znowu. Tym razem nie pobiję tego rekordu, ale... Ale pierwsze miejsce będzie na pewno, to nawet nie ma o czym mówić. Dobra. Byleby nie uderzyć w bandę i będzie ok. Banda to lawa. Ło. No, dobrze, że... że... że się udało. Ach, musiałem uderzyć. No, było tak pięknie. No i chyba niepobity został rekord. Ukończyłeś pierwszy, czterysta jedenaście tysięcy. No dobra, też dobry wynik. Przewaga jest jaka? dziesięć, dwanaście, trzynaście razy około nad drugim. No nad resztą trochę mniejszy, mniejsza przewaga.
Jakieś gdzieś dziesięć razy? Może? Może dziesięć razy. No dobra. No i na kolejny jeszcze drift mamy czas. cztery i siedem dziesiątych kilometra długości, czterysta trzy tysiące do pobicia. No i czym tym razem pojedziemy? Le Mans, tym już jechałem. Camaro już jechałem. D B dziewięć może? Często tym samochodem jeździłem. Ale dobra, pojedziemy jeszcze raz tym samym samochodem, którym jeździłem podczas kariery. Nawet chyba z takim samym malowaniem. Kiepski samochód do driftu. Strasznie taki oporny. Zresztą to chyba widać. Najlepsze do driftu są te lekkie samochody. Ale za to ma całkiem niezłą linię przejazdu. Jak się robi to umiejętnie, to naprawdę może być niezły wynik. Wow. No, prawie byłaby banda. Dobry przejazd. Bardzo dobry wręcz. Ale nie chwalmy dnia przed zachodem. Tam, gdzie jest szeroko, to jest dobrze. Ale tam, gdzie jest wężej, węziej, no to może być problem. A zwłaszcza jak zakręt od razu przechodzi w drugą stronę, tak bez ostrzeżenia. Nie, a było tak pięknie. Musiałem uderzyć o bandę. Prawie cały wyścig na jednym poślizgu.
Dobra, jeszcze wpadło dziesięć tysięcy do tego. A wynik mamy trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Słabo. Naprawdę słabo. Ale kiepsko się tym samochodem jechało. Prawie dwadzieścia razy. O, jakieś dziewiętnaście nad drugim. A nad wszystkimi jakieś osiem razy? osiem razy. Dobra, no to zrobimy jeszcze jeden wyścig. Jeszcze jeden drift tak naprawdę. cztery osiemdziesiąt kilometra długości, trzysta osiemdziesiąt cztery tysiące do pobicia. No i dwa okrążenia. Pojedziemy może Dodge'em Chargerem R T. Muscle cary do driftu są po prostu idealne. One same się ślizgają, nawet nie trzeba im pomagać. No i całkiem nieźle. Trochę słabo mnożenie, ale ogólnie praktycznie cały poślizg był, yy, to znaczy cały odcinek był na poślizgu. No i proszę, sto sześćdziesiąt tysięcy na jednym poślizgu. sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy na poślizgu. No a tutaj mały wynik, ale tutaj będzie lepszy. No i chyba jest tak bardzo optymalny przejazd. sto trzydzieści jeden tysięcy.
Ale rekord zostanie pobity na pewno. Szkoda, że to tylko dwa okrążenia tutaj. Wow. Ale osiemdziesiąt cztery tysiące jeszcze wpadło. A wynik końcowy jaki jest? sześćset czternaście tysięcy, więc rekord na pewno jest pobity. A wyniki? sześć razy tyle co drugi, no i około dwa razy tyle co wszyscy. Okej. To co, jeszcze jeden wyścig? A może jeszcze jeden? cztery i siedem kilometra długości, trzysta czterdzieści jeden tysięcy do pobicia. To nie problem. Jaki samochód? Może Koenigsegg? No, Koenigsegg teraz. I zatoczymy koło. Znowu w kanionie. Czuję się tak jak w Tokyo Drift. Ten ostatni przejazd w kanionie. Można wypaść. Coś mi się kiepsko tym samochodem jeździ. Nie wiem dlaczego. Tak jakby nie można było go w poślizg, y, wprawić na najdłuższą metę. Możliwe, że wynik nie zostanie pobity, chociaż nie jest jakiś wygórowany. Okej. No, jeśli te punkty zostaną zaliczone, to prawdopodobnie wynik będzie pobity. No, prawie.
sześćset trzydzieści tysięcy. Ach. Dobrze, że teraz uderzyłem, a nie wcześniej. No, byłoby to niefortunne. Okej, jeszcze wpadło kilka tysięcy. No i mamy ile? siedemset trzydzieści trzy tysiące. I mamy tak mniej więcej pięć, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć razy więcej co drugi. trzydzieści siedem może? trzydzieści siedem razy tyle co drugi. Mm, a jako wszyscy razem, no jakieś piętnaście razy, może więcej, może mniej. Tak ponad piętnaście razy będzie. Dobra. No to co, jeszcze jeden wyścig? A, jeszcze jeden. Tym razem będzie to tor, dwa okrążenia, cztery i trzy dziesiąte kilometra długości, trzysta osiemdziesiąt dwa tysiące do pobicia. No to jedziemy, tylko że weźmiemy sobie już, y, może tego, może tym razem w malowaniu, y, Dariusa. Zobaczymy, jak się będzie sprawować. Do pobicia jest ponad trzysta tysięcy, także niedużo. O, to jest do driftów idealny samochód. Prędkość sam utrzymuje. No na takiej szerokiej drodze to po prostu bajka. dwieście czterdzieści dwa tysiące. Pięknie. No, prawie banda była. Kolejne okrążenie, drugie, ostatnie. No i zaraz będzie koniec. Ale jeszcze kilka tysięcy wpadnie. Może kilkaset? sto osiemdziesiąt.
trzydzieści. Ale rekord jest pobity. No. Okej, udało się. Ile mamy? pięćset sześćdziesiąt dwa tysiące, prawie pięćset sześćdziesiąt trzy. Otrzymano kartę nagrody. Co to za karta? Poziom zręcznościowy dwa. Okej. Dobra. I na tym sobie skończymy ten odcinek, także jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz. Hej!